Oto rękopisy rozmów o książkach Jarosława Iwaszkiewicza, a właściwie ich drobny wybór z lat 60. i 70. 40 kart o ciekawym, podłużnym kształcie, zapisanych jednostronnie, w dodatku zawierających poprawki autora. Każdy z tych utworów opatrzony został też podpisem autora. Bardzo to interesujący i wartościowy zbiór autografów Jarosława Iwaszkiewicza. Na rozmowę o książkach składają się recenzje i felietony, które Iwaszkiewicz ogłaszał w swej rubryce pod tym samym tytułem i publikował od połowy lat 50. do końca lat 70. na łamach Życia Warszawy. W krótkich tekstach pisarz opisywał swe bieżące lektury, pisał o życiu codziennym, o przyjaźniach, a także wspominał wydarzenia międzywojenne i z czasów dzieciństwa. Jarosław Iwaszkiewicz, prozaik, poeta, dramatopisarz, eseista i tłumacz, był jedną z centralnych postaci literatury polskiej zarówno dwudziestolecia międzywojennego, jak i powojennej współczesności. W okresie drugiej RP był związany ze Skamandrem, brał aktywny udział w życiu literackim, ale też pracował w polskich placówkach dyplomatycznych w Kopenhadze i Brukseli. W czasie okupacji mieszkał w Stawisku, a wraz z Marią Dąbrowską i Jerzym Andrzejewskim kierował sekcją literatury w Departamencie Oświaty, Nauki i Kultury Delegatury Rządu RP na kraj. Brał czynny udział w tajnej pracy kulturalnej, a jego dom pełnił rolę konspiracyjnego ośrodka życia artystycznego. Po II wojnie, w trakcie której prowadził działalność w podziemiu, mocno zaangażował się w nową rzeczywistość. Redagował Twórczość, jedno z najważniejszych powojennych czasopism literackich, był jedną z głównych postaci środowiska pisarskiego PRL-u, także jako wieloletni prezes Związku Literatów Polskich. Rękopisy czekają. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do zapoznania się z dziełami pisarza dostępnymi w antykwariacie oraz do działu autografy.